Once you were strong, but now you are weak and you are alone. The destroyer knows of your coming. Then I'll make this quick.
To arms! Slay him!
Hej pozytywni, co tam? Z tej strony Q K i witam w kolejnym odcinku Darksiders z cyklu Rec and Roll. Tak jest, nie mylicie się, to jest Rec and Roll i tam muszę coś zrobić, kurwa, ale nie wiem co. Tak, tutaj rozwaliliśmy wcześniej dziurę, zrobiliśmy jakąś tam taką dużą łohohoho. A tu są jeszcze drzwi, więc sprawdźmy może, co jest w tych drzwiach, żeby nie schodzić na dół, a potem wracać pół godziny na górę. Sprawdźmy, tam się drzwi zamknęły. Tutaj mamy akcję, interakcję z tym, tym. Aha, tu mamy ten kurwa, wow. Yo. Co tam słychać, chłopki, nietoperki? Dawno ich nie było, <laughs> hehehe. Okej, dobra. Skoro tutaj jest tak, to chyba, chyba tu nic nie ma, nie? Jak sądzicie, pozytywni, jest tu coś jeszcze? Na dół to jest tam na dół, a do góry się nie da iść. To w ogóle, kurwa, co to jest za jakiś dom, czy zamek, czy what the fuck? Tak, spadamy na dół, co wy na to? Uhu. Ten super... E, no chciałem takim fajnym cięciem spaść. Aha, tutaj się da wspiąć, no to spoko. Tu jest zamknięte, tutaj jest jakaś szczelina, tam pewnie jest sauna dla demonów. Aha, tutaj będę musiał przyjebać pewnie jumpa, no to robimy. A masz, a masz. Chodźcie, rozerwę, tak głupio. Ciach, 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 okej, i po sprawie. Teraz wchodzimy tu. Lecimy. Fajnie on tą łapą grinduje. Da, to się już możesz ten. Chodźcie jeszcze raz. No, w kupie siła, come on. Co on kurwa robi?
Co jest ziom? Okej. No, ty jeszcze żyjesz. Okej. Yy, tutaj chyba tylko zwykły jump, tak? Tak jest, zwykły jump. To jest kolejna sauna. Tu sauna pod ziemią. Co to jest? Aha, myślałem, że się coś włącza, tu taki ząg. Jeju. I do góry. O, mamy skrzynkę! Eee, spierdalać, mam skrzynkę! <laughs> Co? Co to, co to klucz widzącego? Aha, czyli tam muszę teraz wrócić pewnie na górę. A co wy na to? <laughs> Nie spodziewaliście się. Ła, e, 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 ja mam mało życia powoli. What the fuck? Kurde. To jest niedobrze. Daje życie? Nie daje życia. Daje życie? Nie daje życia. Fuck, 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 fuck. Ja tu mówię fuck, a nie kwa, kwa, kwa. Dobra, e, co teraz? Co teraz? Czy to się jakoś tutaj coś robi? Bo tam widzę, że są drzwi po drugiej stronie. Nie, ale szczerze przydałoby się życie. Dobra, czyli... O, krzyżyk. Przydałoby się życie. Ale widzę, że tu nie ma, więc wracamy. <laughs> Kurwa, zajebisty let's play. Fajny był taki cały odcinek, ja tak biegał w kółko i krzyczał tylko przydałoby się życie, przydałoby się życie. O kurwa, czemu ja tego nie widziałem wcześniej? Co? Jak to tam jest? Jak to tam? Co ja mam z tym zrobić? Jak? Tutaj? Tak? Yeah! Artefakt żołnierz. Tak jest. Się podstępnie schowało. Wcześniej tego nie widziałem. I jump. I jump. I jump. Wow, ej. Koleś. No, ale już ten trik już umiem. Fajnie. Na początku mi nie szedł, z tego co pamiętam. Da, dawaj życie! O, dał, dał, jest trochę życia. O kurwa, nie! Wojna! Uważaj trochę. Spadniesz. I nie będzie ciekawie wtedy. Dawaj, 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 ciśnij, dobrze. Wracamy po schodkach. To była sauna, tam było nic, tutaj jest. Znowu sauna i do góry. Do tego niebieskiego czegoś, tak? Tutaj. Oho. Już powitanie musiało przyjść.
Dawaj życie. Nie ma życia, nie? Po co? Ah. Dawaj, dawaj. Też nie ma życia, cholera, no. Fuck it, po co mi życie, nie? To jest podejrzanie długa wędrówka tutaj. I podejrzanie nic nie ma, what the fuck. Nie ominąłem niczego? Tutaj nic nie ma? Tutaj? To może tu? Się coś chowa. Nie? Tam? E? Nie? E? Mm, mm, ha, hm. Nie? Życie! Życie tam jest. Fuck filmik, fuck miecz. Ja chcę życie, bez życia nie ma wydobycia. Co to jest znowu? Wow, jakiś nowy potworek. A to nowa zbroja na nim. I co? Chcesz się bić, tak? A co gdybym ci powiedział, że potrzebuję najpierw życie? <laughs> Wow. A? Co, już trochę zbroi straciłeś. Kurde, czas na mnie. Skubaniec. A? Co on tam powiedział? Śmiechu warte? What the fuck? Który to powiedział? Wow. Okej. O, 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 dawaj! Wow! <laughs> Myślałem, że ja mu coś serio zrobię, a to takie tylko ciach, ciach. Czyli comeback. To było tylko takie chyba przedstawienie nowego moba, tak mi się wydaje. Bo aż takie, tak ciężko nie było z nim. Tu mamy nowy mieczyk, znaczy nowy mieczyk. Znowu go pewnie trzeba będzie gdzieś włożyć. No to śmigamy z powrotem. Włożyć gdzieś mieczyk. Come on, come on. Jump tutaj. I jump tutaj. Okej, pięknie. Lecimy dalej. Co to jest? Gdzie tu mam miecz włożyć? Co jest? Gdzie? Och, dzięki, że mi pomagasz. A już miałem jemu dać, kurwa. Nie, to jest ona. Tu jest cycek! <laughs> Ale fajnie. Jeszcze. Jeszcze, jeszcze, ale trudne słowo. No nie śledź mnie, nie lubię być śledzony. Dzięki. Dzięki. I appreciate that. Okej, I jump!
A życia never enough! No, masz. To też jest laska. Są same laski z tych posągów. Dobra. Może być. Sounds great! <laughs> Nie mogę się doczekać, aż te posągi ożyją! Wow! Aha, to znowu ten, ten śmieszny smokozord i gryf, tak? Okej. Wow! Wow, aha. Wow, wow, wow! Jaka architektura, wow! Dobra, tam będziemy musieli wsadzić miecz stąd, który teraz możemy wziąć, ale nie, bo nas odbycik zje, więc będziemy musieli wykorzystać bombowe coś, aby rzucić pewnie w odbycik. Łap! I co teraz? No, no, szybko, szybko, bo nie wiem, czy ten odbyt na koniec na zawsze się schował, czy zaraz będzie. A jest, widzieliście to? Widzieliście? Wow, tamten mobek ma nawet swój kolor. Wow, wow. Swój kolor. <laughs> Nie biegaj za mną! Fuck off! <laughs> Nie! Nie! Zostaw mnie! Ta, e, włączymy to, to, to tutaj tą dwójeczkę, nie? Co wy na to? Tu. Dobra, to jednak dużo nie dało. Aha, aha, i co, taki cwaniak jesteś? Ze ściota przy innych, co? Eee, słab. Słaby, for hire. For hire. Tylko zbroja ci pomaga. No weź, come on, co mnie tak bijecie? Jak jakąś szmatę. No jest, dawaj. Masz, masz, dziękuję. Ty też, chodź tu. Dobra. Ostatnio coś mi się wydaje, że bardzo dużo życia tracę, co nie jest zbytnio atrakcyjne, wam powiem. Nie podchodzi mi ten klimat. Okej. Okej. I przechodzimy. Co się kryje za drzwiami numer jeden? Wow, aha, to są na skrzydełka. I tam, tam jest skrzynia. Są dwie skrzynie. Dobra, to lecimy tutaj. Ciach, pięknie. I co, jest tu jakiś jump? <gasps> Tu, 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 tu. No, co ty robisz?
O, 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 teraz, teraz, teraz. Pięknie, artefakt champion. I powrót. Tutaj. Tak jest, mam nadzieję, że tam się da jakoś wrócić. Jak sądzicie? Da się tam wrócić? Są tam drzwi? Jakiekolwiek? Tam, tam, okej, tam jest chyba przejście, dobra, czyli nie muszę tędy jakoś pływać. Spróbujemy, okej. Tutaj. I tam, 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 tak, tam się jakoś idzie, kurwa, tam to jest, tam. A. Tu się jumpuje, tak? Teraz boczek i do góry, i boczek, i do góry, i boczek, i jump w bok, w dół, w dół, okej. Wow. Wojna spokojnie. Tutaj trzeba coś zepchnąć, jak zwykle. Aha, na R. No. Tak? Mam nadzieję, że to o to chodzi. Nie musiałem tu tego użyć, nie? Nie, dobra. Czyli co, mogę spadać, tak? Śmiało mogę spadać. Wow. A, i to tam muszę przesunąć. Dobra, to to łatwizna. Jest tu... Aha, bo ja tu wróciłem. Dobra, okej. Aha, na R. O. Okej, lecimy do przodu. Okej. <laughs> Jakie fajne jumpy robi. Aha, o Jesus. O Jesus. Czy ja to muszę zrobić tak, że to, to, ten, to, to, ten, to, ten, okej. I pewnie, aha, Jezu, to wybucha, kurwa, zapomniałem o tym. Jeb, zginąłem. Uff. Tu, du, du. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się pozytywni, naprawdę.